Jak się uczyć, to, jak, to od, od najlepszych. Jestem tak zdenerwowany i tak wzruszony, że aż się popłakałem. Naprawdę dziękuję wam.
No cóż mogę powiedzieć, właśnie po tym Wodzireju dwa zero wiedziałem, że, że tutaj u Was D J Promotion te szkolenia są wartościowe, dlatego zdecydowałem się nauczyć troszeczkę więcej miksowania i stąd też tu przyjechałem. Jestem bardzo, bardzo zadowolony, dużo wiedzy wyciągnąłem, poznałem fantastycznych ludzi, z niektórymi spotkałem się ponownie i myślę, że jeszcze nie raz tutaj Wasz kurs wybiorę i zachęcam wszystkich do tego.
Szczerze, że wrażenia są nie do opisania słowami w ogóle. Absolutnie nie do opisania. Jak ja przyjechałam w pierwszy dzień, e, mam takie fantastyczne zdjęcie mm, mojej twarzy, maksymalnie przerażonej, e, widać po niej tak jakby wszystko. E, Boże, co ja tutaj robię? Przecież ja w ogóle nic nie wiem, nic nie umiem. Aczkolwiek dzisiaj śmiem twierdzić, że dostałam potężną wiedzę, potrafię ją wykorzystać. Super organizacja, dziękuję bardzo i na pewno do zobaczenia.
Bardzo pozytywnie oceniam kurs, bardzo przekazana fundamentalna wiedza, podstawy, bardzo dobrze udzielone korekty, także i od strony merytorycznej, i technicznej szkolenie przeprowadzone perfekcyjnie.